First try?
No.
To jest ta, ta ruska, co książkę wyjebała?
No.
Rus to Czeszka jest przecież. Tak, o to chuj, dawaj to zajebiemy, kurwa. Dlaczego co? Dawaj zamknij, weź. Ty weź tą zamknij pizdę.
No nie wychodź wtedy, kiedy mam kamerę.
Zamknij mordę. Masz kluczyk? Nagrywaj. Nagrywaj cichkę. Czeszka w dupę jebana. Chuj jej pizdę. Idziemy?
Czekaj, Kaczy, ja chcę Samuela.
Gołąb, kurwa, nie kaczy.
Przyjechałem nagrać, ale chuj.
Ale nie wiem, czy była ładna, także co się jarasz.
To nie jest twój spot. To nie jest twój spot.
Co?
To nie jest twój spot.
To nie grindy?
Nie, to, to jest jakaś parodia.
Kurwa, nie mogę.
Widziałeś, jak schodzi?
Tak właśnie działa. Tak właśnie działa magiczna gumka do ścierania papieru firmy Open Bar, że papier z czarnego staje się biały.
What?
Jeszcze piątkę do kamery powinniśmy zbić.
Idziemy z jejkiem na pizzę, a tam nie ma pizzy.
Tego, yy, kurwa, sam czwarty one, kurwa, a się odzywasz, kurwa, gangsta rap, kurwa. Pierdol. Mistrz.
Ale mam pytanie. Będzie ktoś pranie robił?
Chyba ty.
Uważaj, uważaj.
Bierzesz czy nie?
Sześć lol.
Mamo, ja nie palę.
Co dojeba?
Chyba matce te filmiki pokazuję. Także matka ogląda.
Moja mama, moja mama ogląda mnie w internecie.
Tak?
Tak, ogląda mnie w internecie.
A na gronie widziała?
Oglądała prezentację.
Że pokazałeś pałę,
To są nowoczesne mamy.
Oglądała prezentację, pras, prezentację.
Nowoczesne mamy wjechały.
I za trzy korunki zrobisz mi lachę?
Ja nie.
Pepiczko?
Nie ma.
Kurwa, parę sobie.
No i git.
No i co, kogo to obchodzi? Co no mówisz, że?
No będziesz mi płacił.
Dawaj teraz. Nikt się najarał.
Ty, do której popielniczki mam kupować?
Ty no kurwa. Ale czym? Ja rozumiem, żebyś to sam wypił. Jak tu dziesięć osób kurwa przyniosło butelki.
Człowieku, wlatuję do każdej.
Chyba nie porysowałeś.
Ja ci zabiorę ten t-shirt.
Nie może,
Porysowałeś?
Pierdolę.
Nie.
Musi moją karierę prowadzić do przodu.
No i co,
Mamo, nie palę.
Jaką karierę, jak ty jesteś podany?
No powiedz, powiedz coś do fanek.
Wytrzyj to. A miałem...
Siebie.
Pozdrawiam.
Powiedz, że nie masz pały.
Pozdrów fanki do kamery.
Przyznaj się, że
Cześć, mam telefon.
Siebie, przyznaj się, że...